Co będziemy robić dziś wieczorem, Muszczku?
To, co robimy zwykle, Pinki. Spróbujemy zdobyć świat.
Tosik.
Laska, ile masz lat, powiedz mi?
12.
O kurwa, lubię takie.
To w sam raz chyba, co Marcin?
Lubię takie ciasne sowy.
O nie.
Pokaż słówkę. Tak prywatnie, nikomu nie roześlę, obiecuję.
I tak biorę i jestem jeszcze w kuchni, nie?
No rozumiem cię.
I tak jeb, kurwa, raz rozlałem, dobra. Biorę ścierkę, to wszystko, wszystko wycieram, idę dalej. Jeb, znowu rozlałem, nie? Mówię, dobra, jeszcze jestem w kuchni, to jeszcze to wytrę, nie? <laughs> Idę dalej. Jestem w takim jakby przedpokoju, gdzie jest kominek, nie? Kurwa, znowu rozlałem. Mówię, dobra, chuj, idę dalej. Jestem na schodach. Na schodach znowu rozlałem. Ja pierdolę, już nie będę tego wycierał. Idę dalej. Przeszedłem te schody i do swojego pokoju. I chuj, jeszcze raz rozlałem. I tak powiem, powiedział z 4%, nie? Tej szklanki rozlałem.
Where you I will be miles high in the deep. Where you